Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Witam Was z ogrodu, witam Was w towarzystwie zwierzaczków. Mam nadzieję, że któreś tutaj się pojawi. Widzę, że Maja miętosi jakąś zabawkę, więc zaraz będziecie słyszeć takie jęki i pomrukiwania w tle. No, może to ubarwi ścieżkę dźwiękową i uczyni ją zabawną, chociaż temat dość taki poważny, powiedziałabym. Może nawet trochę, na pewno refleksyjny, bo dzisiaj mam taki wątek dla tych wszystkich, którzy lubią takie tropy perfumowe. Lubią na przykład robić takie śledztwo, skąd taki, a nie inny wątek perfumowy jest tak bardzo, bardzo popularny. I przez ostatnie dekady bardzo, bardzo, bo tak już można zaryzykować, dwie na pewno, dwie dekady był modny wątek owocowy, taki infantylny. No wczoraj na przykład robiłam film i opublikowałam, gdzie między innymi wymieniłam te perfumy i one zawierają ten właśnie wątek So Sweet. Tu jest wiśnia, ale też według Fragrantiki liście maliny, co może oznaczać, że może gdzieś tam na etapie tłumaczenia, no w każdym razie gdzieś tam mógł się zgubić jakiś wątek owocowy, bo poza wiśnią właśnie czuć taki, taki syrop owocowy. I ten syrop owocowy w perfumach był tak popularny, że szukałam dla niego wytłumaczenia. Nazywałam go przez pewien czas żelkowym motywem, ale cóż, żelki nie są tak intensywnie kojarzącym się w taki sposób motywem zapachowym, który mógłby trafić do perfum. No ale przypomniałam sobie, że no, w czasie wakacji, jak to w czasie wakacji, miałam gości, spotykałam się z ludźmi. No i jak to wakacje, w czasie tych spotkań, to, to też pojawiają się czasami drinki. Nie polecam, nie zachęcam, nie namawiam, ale dla mnie każda taka sytuacja, bo to była dla mnie względnie nowa, nie jestem wielkim fanem i nie popieram, i nie jest to film propagujący w żaden sposób alkohole, przeciwnie. Zwracam uwagę na rzecz, która jest po prostu moim zdaniem troszeczkę można niepokojąca. Wygląda na to, że jednak całkiem sporo perfum ma źródło w alkoholu. Bardzo słynnymi perfumami alkoholowymi to są perfumy Donny Karan, takie wysokie, smukłe D K N Y Woman. Tam ma być nuta, z, to już jest wprost w materiałach prasowych, nuta zmrożonej wódki i t-shirtu, ale też tego nie ma w materiałach prasowych. To można gdzieś tam wyczytać w wywiadzie z Alają, który miał swój rytuał, o szesnastej kieliszek wódki wypijał. I tu ma być też właśnie ten akord wódki. Oficjalnie mówi się skóra, górskie powietrze, zapach powiedzmy domu, ale tego domu w tej ciepłej części świata, gdzieś tam w okolicach Afryka Północna, ale też wódka, ten akord. No tej wódki jest w perfumach coraz więcej, w takim bardzo Chyba licznym motywem alkoholowym w perfumach to jest rum. Tego rumu jest bardzo dużo. Policzyłam na potrzeby filmu na samej fragrantyce i doliczyłam się blisko dwustu perfum z nutą rumu. A i one są przeróżne. To jest Bulgari Man in Black albo Bulgari Man in Black Orient, Joop Homme Wild, Bentley Man Intense, Zara, o której ostatnio mówiłam, Tobacco Collection Rich, Toma Forda Velvet Orchid, Classic E D P, Fahrenheit Le Parfum, przerwa na pieska, oj, John Varvatos Dark Rebel, Guerlain Homme ma w tej wersji Intense, jeszcze chyba kilka flankerów tychże perfum, Lolita Lempicka Masculin. Także z takich znanych to tyle, co zaczęłam wyliczać, bo nie o rumie dzisiaj, tylko o motywie drinkowym. Otóż no, tak się złożyło, że wpadł w moje ręce no, taki syrop do drinków, o taki jak ten, syrop barmański. I on się nazywa grenadina. I ta grenadina jest takim syropem w zasadzie spożywczym, w zasadzie używanym też do deserów. Tutaj jak zwrócicie uwagę na opakowanie, to mamy tak, zobaczcie, to wszystko, co w perfumach ważne i modne. Mamy czarną porzeczkę, mamy malinę, mamy wanilię, malina, owoce leśne, nawet dziki bez. I ten akord zapachowy, który właśnie tak pobrzmiewa, właśnie kiedy powąchałam w tym drinku, to od razu myślałam sobie, że mnóstwo perfum tak pachnie. Bardzo to jest niepokojące, że właśnie do takich, no bo tak, drink może się kojarzyć z czymś przyjemnym, z, ze spędzaniem wolnego czasu, może taką atmosferą rozluźnienia, więc jest to trochę niepokojące, że ten motyw drinkowy tak się podoba i jest tak popularny. No, tutaj może kilka słów o grenadinie. Grenadina początkowo była syropem z granatu, teraz stała się po prostu syropem takim, jak tu widzicie, z takich różnych owoców. I, no i można z niej robić drinki w ten sposób, że one y, po prostu dają takie jakby dwie warstwy w drinku, także no, jest to takie atrakcyjne wizualnie i y, przez to dość popularne, ale także do deserów. To, to nie jest tylko i wyłącznie ze światem alkoholowym związany syrop. Nie wiem, czy pamiętacie, ale myśmy też kiedyś mieli takie czerwone syropy. No to oczywiście czasy zaprzeszłe. Może to było tak dawno, że nie wszyscy pamiętają, ale ja pamiętam, że na przykład bardzo popularne były takie desery, nie wiem, budyń albo grysik, taki przedszkolny, stołówkowy, polany takim właśnie syropem wieloowocowym. Także no, mieliśmy też swoje takie, powiedzmy, grenadiny, także w minionej epoce. W każdym razie, wracając do tego motywu zapachowego, no to myślę, że właśnie to sprawiło, że te nuty są takie popularne. Właśnie z jednej strony desery, ale właśnie drinki.
No i takim te syropy barmańskie jako zjawisko jest to temat ciekawy, bo są różne, miętowe, curacao, ale na przykład wydaje mi się, że takim ważnym syropem jest też syrop kokosowy. I to być może sprawia, że bardzo często zaczyna się pojawiać w perfumach taka nuta wody kokosowej, mleczka kokosowego. To by właśnie miało nawiązywać do tegoż wątku. Właściwie, czyli nie do bantonika, jak myślałam początkowo, jak kiedyś tam w filmach mówiłam, ale myślę, że właśnie do jakichś napojów kokosowych. No to niestety, jeśli to by miały być jakieś napoje kokosowe, no to alkoholowe chyba by się tu najbardziej mieściły w tym, w tej kategorii. Jak wspomniałam, nie jest to film, który ma na celu propagowanie alkoholu. Przeciwnie, uważam to za zjawisko niepokojące, że perfumiarze są już tak wyrachowani, że odwołują się właśnie do takich naszych wspomnień, potrzeb. Tylko czekać, aż się pojawią perfumy o kontrowersyjnym zapachu piwa. Może już są, nie wiem. Jeśli są takowe, to dajcie znać w komentarzach i dajcie znać, co o tym sądzicie, bo moim zdaniem nie wiem, czy to jeszcze jest opieranie się na skojarzeniach, czy to już jest manipulowanie nami. No ale cóż, no każde wprowadzenie nowej nuty perfumowej przez duży koncern jest poprzedzone gruntownymi badaniami i oni doskonale wiedzą, co nam się dobrze kojarzy, co lubimy. Także bądźcie czujni, jeśli chodzi o te nuty takie właśnie rodem z jakichś deserów, bo najprawdopodobniej właśnie taki mają rodowód. No a czy to dobrze, czy to źle, proszę o komentarze i dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego, może perfumami bardziej niż drinkami. Pa, pa!